Konstytucyjne i polityczne mechanizmy sprawowania władzy. Ten oto temat był przedmiotem ostatniej Ligi Nauki w Liceum Salezjańskim we Wrocławiu, a zebranym na sali teatralnej uczniom przedstawił go wieloletni wiceprezydent miasta Wrocławia, senator Rzeczpospolitej Polskiej Jarosław Obremski. Młodzież aktywnie włączyła się w podjętą przez gościa dyskusję. Pojawiły się w niej pytania dotyczące traktatu lizbońskiego, Konstytucji Rzeczpospolitej Polskiej i emigracji. Jarosław Obremski w rozmowie z naszą szkolną telewizją odniósł się do problemu lekceważenia wartości religijnych w kręgach politycznych.
Świat mimo wszystko jest coraz bardziej religijny, natomiast w Europie zaczyna się jakiś etap walki z religią. To, że w Konstytucji Europejskiej skreślono projekt o odwołaniu się do chrześcijańskich tradycji, co jest w jakiejś ewidentnej sprzeczności z, z prawdą historyczną o, o, o Europie. Czasami mam pretensje, że część polityków traktuje system wartości chrześcijańskich czy naukę społeczną Kościoła nie jako coś, co ma im oświetlać drogę, tylko jak pijak traktuje latarnię, tak? To znaczy, żeby się podtrzymać.
Wykład senatora spotkał się z pozytywnymi opiniami jego uczestników.
Takie rozmowy mogą skłonić nas do przemyśleń oraz do większego pozyskiwania wiedzy na dane tematy, co może zaowocować w naszym przyszłym życiu.
Spotkanie było bardzo interesujące i wszyscy mogliśmy dowiedzieć się ciekawych rzeczy o Senacie w Polsce.
Podejmowane zagadnienia podczas zaproponowanego wykładu idealnie wpasowały się nie tylko w czas przedwyborczych kampanii, ale dały do myślenia młodym ludziom. Wzbogaciły ich o wartościowe informacje i spostrzeżenia człowieka, dla którego polityka to chleb powszedni.